Hej, witam na kanale Anielka Wam opowie. W tym odcinku pokażę Wam coś specjalnego. Rocznicowy zestaw z Harry'ego Pottera z czymś specjalnym w środku. Oglądajcie do końca, by dowiedzieć się, co to jest. Zapraszam. Tak zestaw prezentuje się z przodu, a tak z tyłu. Od góry również jest pokazana minifigurka w skali 1:1 oraz puszek ze złotą harfą. Z tyłu ułożenie pokojów Hogwartu jest lekko inne, ponieważ moduły są odpinane i można zmieniać je ze sobą miejscami. Dobrze, to teraz otwieramy. W środku zestawu mamy oczywiście parę woreczków. Jeden, drugi i trzeci. W środku mamy również instrukcję. I czy jest tam coś jeszcze? Tak. Są również naklejki. Dobrze, to teraz zapraszam do budowania. A więc tak prezentuje się nasz zestaw w całości. Mamy tu trzy minifigurki podstawowe, czyli Ron, Harry i Hermiona, Puszka oraz część Hogwartu, a w nim miejsce, w którym Puszek pilnował klapy, wieżę, miejsce z balkonem oraz harfą i miejsce, w którym są piekielne sidła. Do każdego bohatera jest inny kolor różdżki. Na przykład brzozowy do Rona, taki zwyczajny, można powiedzieć, do Hermiony oraz ciemniejszy do Harry'ego, najciemniejszy do Harry'ego. A teraz niespodzianka. W zestawie była również złota rocznicowa minifigurka Hermiony z wielkim napisem 20 lat Harry'ego Pottera na plecach. Oraz dwie karty czarodziejów, które teraz specjalnie przy Was pierwszy raz odwrócę. O!
Są to takie karty, jedna i druga. Teraz, jak na przykład nie wiemy, jakie to są postacie, to możemy sprawdzić, ponieważ pod koniec instrukcji jest opisana każda postać, która to jest i można sobie zaznaczyć, które masz. Ja mam chyba Minerwę McGonagall i Jakunda Sikes. A teraz opowiem Wam, co sądzę o tym zestawie. Bardzo cieszy mnie to, że zostały tu wprowadzone ruchome elementy, takie jak klapa, której pilnował Puszek, odchylanie świeczek na przykład, diabelskich sideł oraz że Puszkiem da radę po prostu, można powiedzieć, się bawić, kręcić mu głową, ogonem, nogami i że z dwóch stron ma inne twarze. A sam Hogwart można rozpinać, łączyć z innymi zestawami również, częściami Hogwartu, które również są rocznicowe i stworzyć własny wielki Hogwart. Ale jakby oglądałam już jeden unboxing oraz ocenę tego zestawu, gdzie była zwrócona uwaga na puste study. W niektórych miejscach te study, czyli odstające elementy klocka Lego, mogłyby być przyłożone innym klockiem Lego, na przykład płaskim, pochyłym lub innym takim, który nie przeszkadza w wyglądzie tego Hogwartu. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę oraz jeszcze, jeśli tego nie zrobiliście, to kliknijcie czerwony przycisk subskrypcji i zostawcie dzwoneczek. Pa, pa!